Siema, siema, siemaneczko. Tutaj wiecie co, umiem to wymówić, ale napiszcie w komentarzu, jak się nazywam. Będzie easy. W dzisiejszym odcinku okradamy bank, jakieś sklepy i domy. Wpierw sklep. Czyli oczywiście potrzebujemy bomby. Więc idziemy i sobie wybuchnie i sobie super będzie. Będzie super. Dobra, bierzemy kasę. Kurde. Okej, i zwijamy się. Teraz idziemy domy okradać. Wpierw furę jakąś wezmę. Kurde, ale, ale. Twoje auto jakieś. Dobra, sobie pomalujmy do czarno, bo jesteśmy złodziejami. I okej, idziemy do domu. Na sam koniec będzie bank. Nie, tylko nie psuj mi odcinka. Nie wiem, kto to. Y. Ej, widzowie. Widzicie to niebo? Ej, widzowie. Jak coś, powiem wam tylko jedno. Teraz mnie oglądacie. Wszystkim powiedzcie, że na Brookhaven jest haker. To na pewno haki, haki są. Bo takiego nie ma nieba. W, jakby to jest... Nie wiem z jakiej gry, ale to jest z gry. Nie no kurde, i teraz ranem też był ten sam hak. I do moich tych siostry i w ogóle gadałam, że mam haki. Jakieś haki. Haki, haki, wiecie, haki. I właśnie widzimy się w środku domu. Okej, jesteśmy i szukamy sejfu. Nie wiem, gdzie jest sejf. Akurat nie wiem, gdzie jest sejf, dlatego szukamy. Szk, szk. Szukaj, szukaj. Może w łazience.
Hmm. Kurde, może jest taki albo, albo jest, czekajcie. Albo to jest pod tym. Tu gdzieś. Może gdzieś tu. Gdzieś tu. Hmm. Akurat tego domu nie pan, ten, nie szukamy, idziemy do innego. X D, teraz jest inny hak, zobaczcie, jakiś kot. Nie no, to nie, bo mnie wkurza już. Widzimy się w innym, w innym tym domu. Chyba nie zrobimy tego odcinka, bo patrzcie, kolejny hak jakiś. Kurde. Co tu robią? I E S T H A K E R. Jest haker napisałam, bo jest haker, o. Ha, w ten sposób możemy sobie jechać. Czy iść. Dobra, widzimy się w jakimś... Jesteśmy w jakimś domu, szybko na górę. O kurde. Ale ja tu nic nie widzę w ogóle. Patrzcie. Muszę taką z pierwszej osoby to robić. Czy mi się nie uda? Tu jest safe. Patrzcie, patrzcie. Safe. I okradziony. Dlatego też wzięliśmy jakąś kasę. Lol. Spadamy stąd, spadamy. Teraz, teraz niech będzie bank. Najszybciej niech się kończy ten odcinek. Bo ja nie chcę tu być zhakowana, wiecie. Albo ja tylko to jest, widzę tylko takie rzeczy. Nie, no pewnie każdy. Teraz idziemy do banku. Widzimy się w banku. Okej, idziemy do jakiegoś tego. O, już znikło, patrzcie, patrzcie. E, może nie. Czy już nie ma już tego nieba? Dobra, idziemy do jakiegoś domu. Boję się, boję się. Uff, chyba w tym byliśmy, nie. Dobra, i lecimy do innych domów. Jedyny dom to jest ten. Co mi się tu... Kurde, idziemy do banku. Widzimy się w banku. Kurde, okej, jesteśmy w banku, kurde.
Dobra, kończymy ten odcinek. Pa!